Dzisiejsza bajka będzie znowu o niegrzecznym chłopcu. Tym razem zdarzyło się coś specjalnego, bo do domu niegrzecznego chłopca przybył ktoś nowy. O tak. I ten ktoś miał cztery łapy, dwoje uszu i strasznie głośny szczek. Otóż ten piesek, który przybył do nich, miał na imię Rex. Tak, to był Rex. I Rex strasznie się spodobał niegrzecznemu chłopcu. Rex był psem sąsiada, który zostawił... Ten Rex był psem sąsiada. I to nie jakimś tam zwykłym psem, tylko jego nowym szczeniakiem. Ale ponieważ sąsiedzi wyjechali na wakacje, to zostawili go na cały tydzień u chłopca, żeby zaopiekować się nim. I wiecie, co pierwszego dnia zrobił Rex? Ogromniastą dziurę na środku chodnika. Tak, tata zrobił przed domem ścieżkę z małych kamyczków i zawsze dbał o to, żeby piasek tam nie wchodził. A piesek pierwszego dnia wykopał tak ogromny dół, że cała ścieżka kończyła się jednym ogromnym dołem. I wiecie, kto ten dołek odkrył? Mama, bo wpadła do niego jak długa, mało sobie guza nie nabiła. Tak, bo niosła torby z zakupami, nie patrzyła pod nogi i bęc! Oj, dobrze, że mama była cała. Gorzej z zakupami, bo kilka rzeczy się zniszczyło. Serek się wylał, ale to na szczęście tyle. No i ziemniaczki się trochę obiły, ale ziemniaczkom to tak bardzo nie szkodzi. W każdym razie Rex znalazł się już na czarnej liście mamy. Takie coś pierwszego dnia, a potem... A potem z Rexem trzeba było wyjść na dwór, na spacer, żeby mógł się załatwić. Bo inaczej Rex zrobiłby kupę na środku trawnika. Bo pieski robią na spacerkach kupkę. I tak, no to jest ble, ale tą kupkę trzeba po nich sprzątnąć, żeby nikt w nią nie wdepnął. I chłopcu bardzo spodobał się pomysł wyjścia z psem na spacer. Bo chłopiec lubił smycz psa, lubił go trzymać, no i psa wyprowadza się super. Ale tata poszedł z nim, bo stwierdził, że chłopiec może potrzebować jego pomocy. I w trakcie spaceru piesek pod pewnym drzewkiem zrobił kupkę. I wiecie co? Trzeba było ją sprzątnąć. I chłopcu wcale nie było do... nie podobało się to. Chłopiec nie bardzo chciał to sprzątać, a to on wyprowadził pieska na spacer. Podszedł do kupki, powąchał i stwierdził ble.
I zaczął iść dalej. A wtedy tata powiedział do niego, ale jak to? Przecież ktoś może w tą kupkę wejść. Oj, tata miał rację. Chłopcu zrobiło się głupio, wiecie. Zostawił kupę, na ście- kupę pod drzewkiem, na ścieżce. I jakby ktoś wszedł w nią butem, to potem cały but by tak pachniał i trzeba było go myć. Chłopiec zastanowił się chwilę, po, spróbował podejść do tego jeszcze raz, ale wciąż nie bardzo. Tata podał mu torebkę, bo wzięcie kupy ręką to nie jest dobry pomysł. Dał mu specjalną torebkę i zmiotkę, którą można zrzucić kupę do woreczka. Ale chłopcu to nie pomagało. Stwierdził, że jednak piesek nie jest dla niego, bo nie potrafi po nim sprzątać. Tata więc sprzątnął za chłopca. Nie chciał, żeby chłopcu źle się kojarzył piesek, a chciał, żeby ten spacer był fajny. Co prawda tacie też się nie podobało sprzątanie, oj strasznie, ale trzeba było to zrobić. Kupkę wyrzucili do śmietnika. Takiego, który jest przy drodze, specjalnie w tym celu, żeby kupki nie nosić przez cały dzień. Bo jak ktoś poszedłby na długi spacer, to co z taką kupą chodzić na spacer po parku? Dlatego są śmietniki przy drodze. I tam właśnie wyrzucili. A piesek bardzo się cieszył ze spaceru i był bardzo grzeczny. No, powiedzmy sobie, że w stosunku do chłopca, bo w pewnym momencie zauważył inne psy i tak pociągnął, że chłopiec się wyłożył jak długi. Chłopcu się to oczywiście średnio spodobało, ale kiedy zauważył, że pies ma zamiar bawić się i biegać, to pobiegł zaraz za psem, a w pewnym momencie nawet go wyprzedził. I wiecie co? Pobiegł do innych psów, a pies nie zdążył za nim. No cóż, tata teraz miał i psa do ogarnięcia, i chłopca. Piesek dołączył w końcu do psów i do chłopca i bawili się w rzucanie piłeczką. To znaczy chłopiec zabrał piłeczkę i zaczął uciekać, a stado psów zaczęło go gonić, bo zabrał im zabawkę. No nie. Tata pomyślał, że jego synek potrafi znaleźć kłopoty we wszystkich warunkach, nawet na spacerze. Tata złapał synka, oddał pieskom piłkę i wziął też ich psa dalej na spacer. Dalej było już tylko lepiej. Piesek wpadł w ogródek z kwiatkami. Ojej. Koło dróżki ktoś posadził ładne kwiatki, a piesek stwierdził, że to wspaniałe miejsce, żeby wykopać dołek. Oj.
Kiedy tata to zobaczył, chwycił się za głowę. Natomiast mały chłopiec podszedł do niego i zapytał się, co robi piesek. Oj, tata miał nadzieję, że chłopiec zmądrzał i postanowił go zatrzymać. Wytłumaczył mu, że pieski lubią szukać różnych rzeczy, które znajdują się pod powierzchnią, bo mają bardzo dobry, no, węch i potrafią odnaleźć różne rzeczy, których my nie widzimy. Pech chciał, że ten pies zaczął kopać w grządce z kwiatami. Wtedy chłopiec pomyślał chwilę, pomyślał chwilę. Tato, tato, o, tata się już cieszył. Pomyślał, że chłopiec powie, że trzeba psa zabrać, żeby nie zniszczyć kwiatków. Ale chłopiec powiedział co innego. Tato, tato, ale mamy łopatę, żeby pomóc pieskowi? <laughs> No, na szczęście łopaty nie mieli. No, bo inaczej chłopiec poszedłby kopać grządkę razem z psem. Tata pomyślał sobie, że psa można zrozumieć, ale chłopca to chyba już nie. Wziął więc i chłopca, i psa i poszli dalej. Niestety szkód w kwiatach nie dało się naprawić. Bogu dzięki, że nie chodzą na spacer za często, bo kwiatów w okolicy nie byłoby już wcale. Chłopiec szedł więc dalej, a pies razem z nim. Tata zastanawiał się, kto kogo prowadzi. Czy to pies prowadzi chłopca, czy chłopiec psa. Tata pomyślał sobie natomiast, że smycz przydałaby się dla nich dwóch, bo obaj są straszne szkodniki. Dalej spacer minął już bez większych przygód, no poza tym, że weszli nie w tą bramkę, co trzeba. Znaczy nie trafili do domu. Najpierw weszli w bramkę na zupełnie innej ulicy, bo pies skręcił tam, a bramka była niedomknięta. A chłopiec za nim, mm, tak. W ogóle nie przejął się tym, że wchodzi na nie swoją posesję, no, a potem nawet zapukał do drzwi, bo stwierdził, że skoro już weszli, to może się rozejrzą. Tak. I tutaj chłopiec był jeszcze gorszy od pieska. Tata, kiedy zauważył, że weszli na nie swoją posesję, był bardzo zdziwiony i niezadowolony. Złapał ich, zanim ktoś otworzył drzwi i bardzo przeprosił za kłopot. Na szczęście nie zdążyli jeszcze wykopać dołka. Więc uff. Tata zabrał ich w dalszą drogę i w miarę dobrze to poszło. Niestety potem powtórzyli ten manewr. Znowu weszli nie w tą bramkę, tym razem do sąsiada. Tak, na podwórko, na którym powinien gracować ten piesek. I tym razem tata nie zdążył ich powstrzymać, zanim wykopali dołek. Na szczęście tam było dołków już dużo, bo piesek zdążył tam sporo wykopać. Tata nie przejął się więc zbytnio, ale zabrał ich dla pewności do na własne podwórko. Ale wiedział, że to nie będzie łatwe. A przed nimi jeszcze tyle dni wspólnej zabawy pieska i chłopca. Oby inne rzeczy poszły łatwiej niż spacer. Koniec.